Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na ostatni filmik w roku i będzie to filmik o perfumach na noc sylwestrową. Jak zwykle tradycyjnie, oczywiście Sylwester przed nami. Ten rok zleciał, <laughs> podobnie jak poprzedni rok, niesamowicie szybko, nawet nie wiem kiedy. Po prostu tyle, tyle się działo. Także tutaj od razu chcę Wam złożyć życzenia wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby, żeby Wasze plany wypaliły, żeby ten kolejny rok był jeszcze lepszy oczywiście niż poprzedni i ponownie dziękujemy Wam za bycie z nami z Potocka Perfumery, z perfumerią moją i mojego męża w tym roku. Dzięki Wam możemy się rozwijać, tak jak już Wam to mówiłam przy okazji filmiku na, o perfumach na Wigilię, także bardzo, bardzo się z tego cieszymy, bardzo się cieszymy, że jesteśmy, jesteście z nami, także za kolejny rok toast taki tutaj wirtualny wnosimy, wznosimy dla Was i bardzo, bardzo dziękujemy, także dla Was wszystkiego najlepszego. No i zacznijmy. Pomyślałam sobie, że tutaj dziesięć zapachów ujmę w tym zestawieniu, podobnie jak w perfumach na Wigilię. Pomyślałam, zatrzymajmy ten temat i tak dla każdego będzie tutaj coś miłego, myślę, ale tematyka no dzisiaj jest taka wielce imprezowa. Będą to perfumy zdecydowanie mocniejsze, z pazurem i takie eleganckie, skrzące, dokładnie takie jak ja lubię. Także no jeżeli jesteście zainteresowani, co dla Was przygotowałam, jakie dziesięć zapachów, to bardzo proszę, zostańcie ze mną. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, serdecznie zachęcam, aby ze mną zostać na dłużej. Odwiedźcie mnie też na Instagramie oraz na Instagramie właśnie naszej perfumerii Potocka Perfumery, jeżeli oczywiście macie czas i ochotę. Także zacznijmy ten filmik. Tak jak mówiłam, dziesięć zapachów. Myślę, że każdemu coś się spodoba. Będzie to jakaś inspiracja. Oczywiście jak zwykle nie jest to to, że musicie nosić koniecznie te zapachy, o których tutaj Wam mówię. Nie musicie wybrać żadnego z nich na Sylwestra. Ważne, w czym Wy czujecie się dobrze, ale to jak zwykle moja taka subiektywna lista. Pewnie jeden z tych zapachów ja osobiście założę na Sylwestra, chociaż Sylwester w tym roku spokojnie w domu, także bez żadnych jakichś tam ekscesów szczególnych. No i pierwszym zapachem będzie zapach, który mi się wyjątkowo imprezowo kojarzy. No i <laughs> też chciałam dodać właśnie, że jeżeli nawet nie idziecie na imprezę, no to co szkodzi pachnieć imprezowo, prawda, w ten dzień. No i pierwszym zapachem, który mi się właśnie tak też imprezowo kojarzy, no i ma w sobie troszeczkę takiej alkoholowości nawet, jest Sora Dora Mandorlo. No i u nas w sklepie ten zapach znajdziecie. Bardzo, bardzo go lubię. To jest zapach z tonką. Natomiast ta tonka właśnie, tak jak mówię, jest taka głęboka, alkoholowa, wiśniowa wręcz. Pomimo że tutaj nie ma wiśni w tym zapachu, wiele osób właśnie wiśnie wyczuwa. No dla mnie to jest taka jakby alkoholowa wręcz wiśnia, pomieszana jeszcze do tego z zamszem. Naprawdę zapach taki dosyć femme fatale i ja Wam powiem, że też na imprezy jakiekolwiek Też zapachy właśnie tego typu lubię wybierać, więc jest to zapach dla mnie taki femme fatale, e, takiej kobiety, wiecie, ubranej na czarno, w jakieś tam cekiny, no mi bardzo ten vibe odpowiada, czerwone usta, e, i właśnie dokładnie tak ten zapach dla mnie pachnie. Przepiękny, głęboki, właśnie troszeczkę alkoholowy, lekko słodki, ale nie zasładzający, to też nie jest typowy gourmand, także Soradora Mandorle. I drugim zapachem będzie zapach też, który u nas znajdziecie, jest to zapach marki Jousset. I Jousset słynie z gourmandów, natomiast to nie jest taki dosłowny gourmand. I tutaj mam, mam dla Was Delicious Black Powder. No i to jest zapach, w którym mamy kakao, mamy tonkę, natomiast tutaj aż tak bardzo jadalnie nie jest. Jest to zapach dosyć mroczny, słodki też. Tego kakao też nie czuć za bardzo. Nie myślę, że to jest taka typowa czekoladka. Tutaj mamy też taką pewną soczystość jakby z jakiegoś tam bliżej nieokreślonego owocu, tak jak dla mnie przynajmniej. Taka też jakby troszeczkę wiśniowość, ale jest to już taka jakby galaretka wiśniowa, coś takiego. I muszę Wam powiedzieć, że ten zapach bardzo jakoś tak w dalekim rzucie przypomina mi troszeczkę klimat Caroliny Herrery Good Girl. Bardzo, bardzo troszeczkę. To, to nie jest absolutnie żaden klon ani nic. Natomiast gdzieś tam ten vibe taki wieczorowy, imprezowy, no tutaj jest o wiele, wiele słodziej też niż w Carolinie Herrerze. Gdzieś ten vibe jest tutaj w tym zapachu zachowany. Jest to zapach bardzo złożony też, skrzący, trochę mroczny, także jeżeli też takie zapachy lubicie mroczne, no to jak najbardziej Jousset Delicious Black Powder. No i jeżeli o Carolinie Herrerze Good Girl mowa, no to nie mogło tutaj zabraknąć tego zapachu. To jest zapach, który chyba już dwa razy, już w dwóch filmikach na temat perfum sylwestrowych się pojawił. No ale no musi się pojawić, bo chyba to znowu będzie mój zapach na Sylwestra. To jest taki sylwestrowy zapach dla mnie. No właśnie, klasyczna Good Girl od Caroliny Herrery. Ja wiem, że niektórzy mówią, że ten zapach to jest totalny kicz, że nic ciekawego i tak dalej. Natomiast dla mnie ciągle jest to zapach naprawdę fantastyczny. On jest dla mnie bardzo złożony, ma w sobie dla mnie dużo kontrastów, pomimo też dużej ilości jakichś tam gourmandowych składników typu praliny na przykład. Nie zasładza mnie ten zapach, on wręcz ma w sobie coś takiego odświeżającego troszeczkę i wręcz jakiś taki momentami nawet pierwiastek męski. Nie wiem dlaczego, tak czasami to odczuwam. No i mam tutaj naniesione dzisiaj, bo właśnie noszę sobie, ale zaaplikujmy jeszcze. No naprawdę dla mnie to jest impreza w butelce. Bardzo komplementogenny też zapach, więc jeżeli Wam na tym zależy, no to wybierzcie. No jest to typowy, typowy mainstreamowiec. Ja zazwyczaj mainstreamu nie lubię, bo nie ma nic ciekawego do zaoferowania, natomiast Good Girl, no tutaj robię wyjątek, jeden z nielicznych, ale jednak też lubię oczywiście niektóre zapachy mainstreamowe, no ten należy zdecydowanie do nich, zdecydowanie bardzo fajnie mi się nosi, bardzo, bardzo imprezowy zapach, także Carolina Herrera Good Girl. No i kolejny klasyczek, też mainstreamowy, no też nie mogło go tutaj zabraknąć, Versace Crystal Noir i jest to wersja wody toaletowej, bo ja taką wersję w swojej kolekcji posiadam. Tego zapachu też nie muszę nikomu przedstawiać. On, tak jak Wam zawsze mówię, jest niby dystansujący, jednocześnie właśnie jest taki zachęcający do interakcji, więc tutaj też taka gra kontrastów. Myślę, że ja po prostu bardzo, bardzo lubię takie zapachy. On jest niby mroczny, ale z drugiej strony jest mydlany, dla niektórych osób zbyt mydlany. Wiele razy mi piszecie właśnie, że ten zapach zbyt mydlany dla Was jest. Dla mnie tutaj w tym zapachu wszystko jest w porządku, wszystko gra, także no oczywiście zależy to od Waszych preferencji. Natomiast no dla mnie Versace Crystal Noir dziesięć na dziesięć, no i trwałość tej kompozycji też rewelacyjna, pomimo że jest to woda toaletowa, także Versace Crystal Noir. I kolejnym zapachem będzie zapach niszowy już. Jest to też mój ulubieniec taki na chłodne dni, zimowe dni, Room ten fifteen Cherry Punk i ja mam tutaj wersję ekstraktową. Ja Wam mówiłam w tamtym roku też, że dla mnie wersja, czy to ekstrakt, czy to klasyczna wersja, one nie różnią się zbytnio na mojej skórze, natomiast są osoby, które mówią, że tą różnicę wyraźnie wyczuwają. Jeden z tych zapachów jest dla niektórych zbyt skórzasty, drugi jest w porządku i odwrotnie, to nie tylko, że ekstrakt. Ekstrakt dla niektórych brzmi bardziej właśnie skórzaście na skórze, a dla niektórych bardziej owocowo i ja jestem tą osobą, dla której ekstrakt brzmi na skórze bardziej wiśniowo, bardziej soczyście. Jest tutaj ten aspekt skórzastości oczywiście, natomiast to nie jest ta śmierdząca taka skóra odrzucająca, to jest taki raczej czarny zamsz, coś takiego. Zapach bardzo taki pociągający, właśnie wiśniowy, taki likierowy też. Jest tutaj też szafran, który tą skórzastość gdzieś tam podbija, ale właśnie w bardzo taki fajny, elegancki, delikatny sposób, taki miękki wręcz, ale zadziorny nadal z pazurem. I ekstrakt trwa na mojej skórze też bardzo, bardzo długo, więc no ja uważam, że ten zapach jest totalnie rewelacyjny też, jeżeli chodzi o takie imprezowe sytuacje. Super taka wiśnia z pazurem dla mnie o wiele lepsza niż Tom Ford Lost Cherry, to zdecydowanie, mimo że jest w klimacie. I kolejnym zapachem będzie zapach, który możecie dorwać w bardzo dobrej cenie na Amazonie, ale nie tylko, bo tutaj chodzi mi o D N A zapachowe i jest to D N A zapachowe Montale Intense Cafe, natomiast ja tutaj dla Was mam odpowiednik włoskiej firmy L P D O i jest to Superb Cafe, natomiast taki sam zapach dostaniecie w Zarze i jest to Zara Rose Gourmand, więc jeżeli lubicie po prostu pączkową różę, słodką, tak, takie wiecie, płatki róży wymieszane z cukrem, nawet lekko alkoholowe bym tutaj się pokusiła o takie stwierdzenie, jakby takie to były płatki z cukrem zanurzone w waniliowym likierze, coś takiego, no to zdecydowanie ten zapach też na imprezę Wam się nada. Jeżeli chodzi o tą wersję L P D O, jest to niesamowicie trwały zapach. Jak mówię, ja na Amazonie go kupiłam za jakieś śmieszne pieniądze, chyba czterdzieści złotych, chociaż to było dwa lata temu, więc musicie sobie sprawdzić.
czy nadal takie oferty są aktualne. Tak jak mówię, z szeroko dostępnych Zara Rose Gourmand, ona nadal jest na stronie Zary, można kupić teraz mniejsze pojemności, więc no tutaj wybór macie spory. Jeżeli lubicie właśnie taką różę zadziorną, imprezową, bardzo, bardzo intensywną, intensywnie wyczuwalną, ale też bardzo przyjemną dla otoczenia, no to zdecydowanie Superb Cafe albo Zara Rose Gourmand, albo Intense Cafe od Montale, jeżeli macie, bo są to wszystko praktycznie identyczne zapachy. I ja jako odbiorca takiego zapachu muszę powiedzieć, że naprawdę przyjemnie przebywa się obok osoby pachnącej tym profilem zapachowym. Ma on w sobie coś kuszącego, właśnie słodkiego, takiego zadziornego, różanego. Myślę, że róża to też jest, mimo wszystko, że niektórzy nie lubią, myślę, że róża jest takim uniwersalnym zapachem, który lubi wiele, wiele osób. No oczywiście wiadomo, że nie wszyscy, ale wiele osób lubi. I kolejnym zapachem będzie zapach, który polecam tutaj zamiast Eliena od Muglera. Elien to jest też dla mnie taki imprezowy zapach, elegancki, wyniosły. Natomiast ja tutaj polecam o wiele lepszy parametrowo i w ogóle w wyczuwaniu, nie taki mydlany, M Micallef Glamour i to jest dla mnie Alien na sterydach. Wiele osób właśnie porównuje ten wypust do Aliena sprzed reformulacji. Ja się z tym zgadzam, bo później testowałam sobie inne Alieny, no i też te nowsze jakby Alieny i nie mają one, no właśnie są one bardziej mydlane. Nawet mam taką perfumetkę dziesięciomililitrową, ona jest bardzo, bardzo mydlana. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj Micallef Glamour, jest to chłodny, wyniosły jaśmin. Dla mnie to jest zawsze, jak Wam mówiłam, takie wyobrażenie krzaka jaśminu, który jest na zewnątrz, jest wokół bardzo parno, nadchodzi burza i dokładnie ten zapach przynosi mi takie skojarzenie. Przy tym jest on bardzo elegancki, tak jak powiedziałam, wyniosły, nie biorący jeńców. No, ja zdecydowanie takie zapachy na imprezy preferuję, więc tutaj M Micallef Glamour jako zastępstwo dla Aliena. Chyba że macie Aliena, czy to starszą formulację, czy to tą obecną, jesteście zadowoleni, jak najbardziej też nosimy. I kolejnym zapachem będzie zapach również od nas z perfumerii i to jest zapach też dla miłośników zapachów z tonką, migdałowych, trochę słodkich, takich skrzących, eleganckich, bardzo w stylu B D K Velvet Tonka i jest to Nectar Olfactive Supreme Nectar. Przepiękny, absolutnie przepiękny zapach. To jest właśnie bardzo podobny zapach do B D K Velvet Tonka, troszeczkę bardziej gładki, troszeczkę taki jakby miodowo-kremowy. Natomiast nie zrozumcie mnie źle, tutaj miodu per se takiego nie ma, animalnego, drapiącego w gardło, jak na przykład w Jean-Paul Gaultier Scandal. Tutaj wszystko jest takie gładziutkie, eleganckie, migdałowe, słodkie, takie jedwabiste wręcz, intensywne, ale jednocześnie też tak kojarzące się jakby z pielęgnacją do ciała. Bardzo, no tak jak mówiłam, taki złocisty jedwab. Jeżeli takie zapachy lubicie, właśnie tonkowe, migdałowe, mm, kwiatowe, to zdecydowanie ten zapach koniecznie musicie przetestować. I tak samo, jeżeli lubicie Velvet Tonka, to ten zapach sobie spróbujcie, bo on jest troszeczkę właśnie bardziej taki łagodniejszy, ale nadal trzyma ten klimat tego zapachu, taki właśnie wspaniale migdałowy, apetyczny, skrzący, bardzo, bardzo, bardzo elegancki. Ten zapach też w swoim wydźwięku jest niemalże złocisty. Także Nectar Olfactive Supreme Nectar możecie sobie na przykład na Sylwestra kupić tylko i wyłącznie odlewkę u nas i mieć na tą specjalną okazję, bo odleweczki też mniejsze pojemności sprzedajemy. Także Supreme Nectar od Nectar Olfactive. I dwa ostatnie zapachy. Tutaj chyba jedna z świeższych, z najświeższych propozycji w tym zestawieniu, natomiast nie pozbawiona siły rażenia. Naprawdę jest to nuklearny mocarz. Jest to z tego, co już pamiętam, chyba dobrze pamiętam, tak, to jest wypust tegoroczny Marc-Antoine Barrois Tilia. Jeżeli chcecie pachnieć właśnie troszkę bardziej świeżo, nie tak femme fatale, ale no chcecie też robić statement i chcecie, żeby wasze perfumy były wyczuwalne, Tilia zdecydowanie. No i jest to oda do kwiatu lipy. Ten kwiat lipy jest taki właśnie no miodowy, mm, pomieszany z wetywerią, więc tutaj jest troszeczkę taka jakby kwaskowość. Jest też jaśmin, więc jest, jest też słodko upojnie. Ta lipa jest gdzieś tym jaśminem właśnie bardzo, bardzo fajnie podbita. Także jeżeli szukacie czegoś bardzo świeżego, takiego praniowego wręcz momentami, bo mi ta lipa tak praniowo, miodowo <laughs> momentami wybrzmiewa tutaj w tym zapachu. Jest to niesamowicie trwała kompozycja. Tilię koniecznie też spróbujcie, bo naprawdę jeżeli lubicie takie troszkę jaśniejsze kompozycje, no to to będzie zapach dla Was. Jeżeli lubicie zapachy białokwiatowe, myślę, że też warto sobie spróbować. Jest sporo osób, które mówią, że ten zapach pachnie dla niej bar- dla nich bardziej jaśminowo niż lipowo. Dla mnie, ja tutaj osobiście bardziej wyczuwam lipę, ale taką inną, na sterydach, taką trochę kosmiczną, bo taki był zamysł tego zapachu. Także no wiadomo, każdy nos czuje inaczej, natomiast ogólnie ten zapach jest niesamowicie trwały, inny zupełnie od wszystkiego, co jest na rynku, myślę. Pomimo że profil zapachowy nie jest jakiś skomplikowany, jest to totalny mocarz, więc można tutaj się zaopatrzyć w taki zapach na imprezę. I ostatnim zapachem będzie zapach, który <laughs> ostatnio noszę namiętnie cały czas. Myślę, że on jest idealny na każdą okazję i jest to zapach, który jest taką wersją femme fatale na każdą okazję też. Jeżeli lubicie takie perfumy, to będzie fajny codzienniak, ale nie tylko. Oczywiście on na wieczór też się jak najbardziej nada. Narciso Rodriguez Musc Noir Rose i zobaczcie, ja mam pięćdziesiąt mililitrów i zużyłam naprawdę sporo już.
Jak na mnie to zużycie jest bardzo, bardzo spore. Bardzo często teraz w tym sezonie zimowym używam tego zapachu. No i tutaj mamy różę, mamy śliwkę, mamy piżmo. To wszystko jest bardzo fajnie zblendowane, bez żadnych takich ostrych kantów. To wszystko jest gładkie, ale jednocześnie właśnie takie mroczne, trochę tajemnicze, trochę soczyste, ale w taki sposób jak soczysty jest dżem na przykład ze śliwek. Róży tutaj też nie czuć jakoś mocno, więc jeżeli boicie się, że jest to zapach typowo różany, nie lubicie takich typowo różanych woni, na przykład te L P D O Superb Cafe by Wam nie podpasowało, czy Zara Rose Gourmand, to jest zupełnie inny zapach. Ja tutaj róży mocno nie czuję. To jest raczej coś takiego, no, gładko mrocznego, <laughs> tak można powiedzieć. Trochę jest tutaj ta pocukrzona śliwka, ale ona też nie jest za mocna, tutaj nic nie wybija się na prowadzenie za bardzo. Jest to zapach, tak jak Wam mówiłam, który jest dla mnie takim dumb reach, zwłaszcza, tak jak mówię, w chłodniejszy dzień. I co najśmieszniejsze, nie lubiłam w ogóle tego zapachu w ubiegłym roku, jak testowałam, mówiłam, co to jest za dziwny potworek, wręcz ten zapach pachniał dla mnie tanio. W tym roku totalnie się to zmieniło, uwielbiam ten zapach i bardzo, bardzo polecam na wiele okazji, ale w tym też na Sylwestra, bo jest to też zapach, który właśnie, podobnie jak Crystal Noir, on oblecieć może, brzydko mówiąc, każdą okazję i wpasować się idealnie w otoczenie. Także Musc Noir Rose od Narciso Rodriguez. I to by było na tyle, jeżeli chodzi tutaj o zestawienie zapachów na Sylwestra. Jak zwykle dajcie mi znać, co Wy planujecie nosić w tą noc sylwestrową, czy to zostajecie w domu, czy idziecie na imprezę, tak jak mówię, nieważne, na pewno chcemy wszyscy fajnie i dobrze pachnieć i jak to zawsze się śmieję, wiadomo, że teraz możemy, możemy, wiecie, mówić, że ubierzemy to i to, a rzeczywistość weryfik-, weryfikuje, bo jesteśmy przecież perfumoholikami i często w ostatniej chwili taką decyzję zapachową podejmujemy. Także ja Wam ponownie życzę wszystkiego, co najlepsze w nowym roku, wspaniałej, szampańskiej i pachnącej zabawy. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym w kolejnych filmikach. Pa, pa!